Cześć, witam serdecznie na moim kanale i zapraszam na kolejny mecz z gry Kapitan Tsubasa. Skończyliśmy sobie w tym miejscu, co w ostatnim odcinku, więc zaczynajmy zmierzyć się z kolejnym przeciwnikiem. Zobaczymy, jak nam tym razem pójdzie. Ups, czekajcie, bo mi nagranie tutaj jakby źle wyszło, dobra. Gramy dalej. Kojiro przy piłce. Dobra. Jestem dość blisko, więc spróbujemy sobie strzelić. <clears throat> Przetestujemy tego bramkarza, no i oczywiście obronił. Patrzcie, ale Kojiro znów przyjął. No to co, robimy powtórkę z rozrywki chyba, co? Strzelam. Dwa super strzały. O, i pierwszy raz w tej grze rozerwało siatę. Tak, słuchajcie, rozerwało siatkę, tak samo jak w serialu. O, już wiem, z kim gramy. To są Francuzi i to jest Pierre, a ten drugi to nie pamiętam. Ale to jest na pewno Pierre. I to będzie, kurde, ciężki chyba mecz, mi się wydaje. Niby prowadzę, ale wiecie. No właśnie, już strzela super strzałem. Dobra, Wakabayashi, rób co się da. Tak jest. Kontratakujemy. Tutaj, tutaj jest Tsubasa. Tu jest Tsubasa, to był Kojiro. Dobra, i jedziemy do przodu. No kurczę, no myślałem, że przejdę jakoś do tego przeciwnika. Wakabayashi znów musisz obronić. Bronił, ale ja zaraz bronię tymi super strzała, z tymi super obroną, bo się boję, że mi bramy strzelą. Kurde, a ten to jest chyba Takeshi, powiem wam, że... Patrz, on ma super strzał. Kurde, wiecie co? Strzelę sobie z połowy boiska. Zobaczcie, jaki, jaki to jest strzał. A, chyba lipny, bo od razu piłka została przyjęta. Dobra, podamy tutaj. Dobra, dobra, gdzie by tu podać? Tutaj jest Tsubasa, dobra.
Strzelam. Ło, aż go odrzuciło. Taki mocny strzał był. Pięknie, mam piłkę. Dobra, mamy tutaj kogoś w polu karnego. Mamy. Kojiro. Strzelamy z główki. Jest, pięknie. Kojiro strzeli dwie bramki. Jak tak dalej pójdzie, to będzie, kurde, hat-trick. Ale do końca meczu jeszcze jest naprawdę bardzo dużo czasu, także <clears throat> nie ma co się cieszy, cieszyć zawczasu, prawda? Cały czas muszę uważać. Wiecie co? Nie, dobra. Chcę utrzymać to prowadzenie dwubramkowe. No ale niestety Kojiro strzeli dwie bramki, ale już ma bardzo za małą ilość energii, tej staminy. Coś za coś. Hmm. Tutaj podamy, no to jest kapitan. Niestety przejęli, no. Dobra, wiecie co? Spróbuję normalnym obroną bronić się tu. No właśnie. Tak czułem. Ale dobra, na razie nie, nie biorę load game, bo znaczy stan zapisu, bo ja i tak prowadzę. Ale ciasno. Nie ma do kogo podać zbytnio. Ja cię kręcę, nie mam do kogo podać. Może wycofam piłkę na chwilę. Gdzie tu podać, no? Tu jest Tsubasa, ja nie wiem, czy ta piłka dojdzie tam. No właśnie. Dobra, dryblujemy jeszcze kawałek. No ja nie mogę, no jak on tam się znalazł? Przecież nikt nie był na to, na drodze.
Kurde, no nie, no. Nie, nie, nie. Widzicie, mówiłem wam o tym właśnie. To się bardzo szybko może szybko wszystko odmienić. Nic z tego. Dobra. Ślizg. Co to będę podawać do tego Piera teraz? Kurde, wytrzymam do końca meczu czy nie? O, jakaś... Co to będzie? Coś rozmawiałem ze sobą. Wszedł w samą bramkę, patrzcie. O, ile moich przeciwników, ile moich zawodników. Dobra. Ja nie mogę, może mi się uda to jakoś przejąć albo osłabić. Hehe, super, fartnęło mi się. Skończył mecz, na to liczyłem. Kurde, ale wiecie co? Ciekawe, który to jest właśnie Wakabayashi. Może to jest Wakabayashi. Wiecie co? Zmienię bramkarza. Mam nadzieję, że ja dobrze zrobiłem. Dobra, zaczynamy drugą połowę. Jakiegoś bramkarza zmieniałem, ale nie wiem, czy to Wakabayashi, czy tam taki jeszcze inny był. To wcześniej w Nankatsu grał. Już nie pamiętam ich tych ich nazw wszystkich. Patrz, strzela, no. O, o, go odrzuciło. No i źle zmieniłem bramkarza, tak myślałem. Ja już nie pamiętam, bo wiem, że było chyba... Może to w drugiej części można było zmienić między Wakabayashi właśnie a Wakashimazu.
No to jest najsłabszy bramkarz, właśnie o to chodzi. To jest najsłabszy bramkarz, właśnie tego wybrałem. Myślałem, że to jest Wakabayashi. Teraz w ogóle będzie mi jakąkolwiek bramkę to ciężko bronić. Nie, no tylko mi może słupek obronić, uratować. O, jakby normalnie. Ale co z tego, jak on ma przyjść przy piłce. Kurde, no ja nie mogę, no. Przyspieszę trochę tą grę tutaj, powiem wam. Nie no, to sama sytuacja, no. Ciężka sprawa. Ja nie mogę, w ogóle nie mogę im odebrać piłki, no. Gdzie są moi zawodnicy, żeby im przeszkadzać? Nie no, no znowu oni przejęli, no już myślałem, że ja przejmę. Kurde, powiem wam szczerze, ten bramkarz też Maciaś jest. Dobra, może teraz. Albo i nie. No kurczę, blade, no. No, na pewno obroni z przerzutki, tak, pewnie.
Ja cię kręcę, no jaki szmaciarz, no. Wszystko wpada. Kurde, no już nie chcę użyć słowa innego, no. Trochę to już irytujące jest. No w końcu przejąłem, dobra, gramy. Trochę długo to trwało, ale... Ja chciałem do kogo podać, no dobra, nie wiem, czy ta piłka w ogóle tutaj doleci. A doleci, wiedziałem, że tak będzie. Wiecie co, zagramy sobie na przyspieszeniu trochę. A jeden odcinek taki zrobimy szybszy. Dobra. Dobra, czekaj, może ja tutaj zrobię to. Ajdź. Kurde, no jak ten bramkarz wszystko wpadał z niej. Dobra, tutaj podamy. Strasznie to trudne jest, powiem wam. A ten wszystko przepuszcza, no wszystko. Ja nie mogę. Dobra, zapiszę, chociaż bliżej jestem.
Ja nie mogę, no. Trudny mecz. Kurde, blade, żeż no. Ja nie mogę, wszystko przejmujemy. Kurde, ja pierdzielę, no. Dobra, świetnie. Już szybko ten mecz kończy już. To jakiś koszmar jest ten mecz, powiem wam. Ja cię kręcę, no. Wybaczcie, że tak teraz mało odzywam, ale staram się skupić.
Ja nie mogę, zaraz koniec meczu, no dawajcie. Ja nie mogę, no. Uda się. Przeszło. O Boże, ledwo. Dobra, wiecie co? Kończę ten mecz i ten odcinek. Widzimy się w kolejnych moich materiałach. Cześć, bo normalnie się umordowałem. Cześć.